Witam serdecznie, Piotr z tej strony. Analizy tygodniowe dla rynku Forex. Euro-dolar. Na początek, zanim może rozpocznę, to takie małe przypomnienie dla osób, które mnie już znają, a dla osób, które są nowe w serwisie, dopiero mnie poznają moje analizy. To najważniejszą rzeczą, na jakiej ja się koncentruję, to jest znalezienie perfekcyjnego trade setupu. Tak? Rynek daje kilka, kilkanaście perfekcyjnych pozycji w miesiącu i na nich powinno się skoncentrować, szczególnie na początku, kiedy chcesz stać się zyskownym traderem i chcesz regularnie zarabiać. Tak? To wtedy tylko w ten sposób staniesz się bardzo dobrym traderem. Tak? Jeżeli będziesz za dużo tradował na początek, albo jeżeli już tradujesz za dużo na początek i nie masz zyskownych zysków, to prawdopodobnie wchodzisz w rynek nieprzygotowany. To jest pierwsza uwaga. I tak? I teraz zobaczmy, zanim przejdę do samej analizy, zobaczmy, jak wyglądał rynek w piątek rano. Tak? W piątek rano to jest godzina 6 zaznaczono, czyli 7 czasu polskiego. To jest jedyny trade setup dla euro-dolara, który tutaj powstał. To jest powiedzmy harami albo formacja przenikania, jeszcze nie taka mocna. Tak? Prawdopodobnie po tej wyprzedaży wątpię, abyś potrafił wejść tutaj w długą pozycję i powiedział, ok, tutaj ten rynek idzie do góry, na 100% idzie do góry, tak? Gdyż nawet ja w takiej sytuacji specjalnie nie ryzykuję. Tak, oczywiście są pewnie lepsi traderzy, którzy mówią, dobrze, to jest ten rynek już idzie do góry, tak? Ale większość osób, powiedzmy, która chce dobrze tradować, to jest ostrożna, tak? Albo z większym ryzykiem tutaj wchodzi, tak? Więc prawdopodobnie tego nie wypatrzysz. Jestem przekonany o tym, to jest pierwsza rzecz. I raczej bym tutaj upatrywał, że tutaj wchodzą traderzy, tacy bardzo rasowi traderzy, którzy powiedzą, ok, dobra, tutaj była wyprzedaż, zarobiłem na tej pozycji, więc tutaj mogę stracić 30% tego, co tutaj zarobiłem i ryzykują ekstra, tak? Są na to ustawieni, że ryzykują po prostu ekstra. Więc specjalnie nie ma takiej dobrej sytuacji do wejścia na rynek w piątek rano, tak? Zobaczmy jeszcze funta dolara. Ja dzisiaj rano przygotowałem takie krótkie wideo w języku angielskim, też o tym mówiące, ale tutaj parę takich uwag jeszcze po polsku. Również godzina 6 rano, czyli godzina 7 rano, tu jest jeszcze gorzej, jeszcze trudniej, tak? Więc jeżeli jesteś typem osoby, która musi zarobić, tak, a to jest złe podejście, no to jesteś tutaj na przegranej sytuacji, na niedobrej sytuacji, tak? Tutaj były dane, tak? Wybiły ten rynek, poleciało w dół, on ciągnie w górę, tak? Ale raczej to tutaj, no to jest formacja odwrócenia, musiałbyś na świecach grać, na formacjach odwrócenia, na świecach powiedzieć, ok, dobrze, ja tutaj wchodzę, ale również jest tutaj taka dosyć mocna wyprzedaż, to może być traktowane jako korekta i tutaj ewentualnie próba kontynuacji, tak? Oczywiście zerkając na tygodniowy wykres, poprzednia była doji, no niezdecydowanie, niespecjalnie, abyś tutaj miał jakieś pomysły żeby tu były jakieś pomysły do wejścia, tak? Więc Na upartego oczywiście teraz z perspektywy czasu powiedzieć, no można tutaj było wejść, tak, ale tego najprawdopodobniej o tych godzinach porannych, czy to już jest godzina, to już jest południe, tak, jakaś godzina 11, 12, 13 czasu polskiego, to już nie jest ranek, tak, jeżeli ty od rana już próbujesz coś, się stresujesz i chcesz coś zarobić ekstra na siłę, tak, no to już jesteś lekko na takiej przegranej pozycji, tak, w gorszej pozycji, tak, to nie jest dobry moment do wejścia. Jeszcze można zobaczyć, aby to lepiej pokazać, funta jena. Funt jen. Ta sama historia, tutaj gdzieś jest poranek, tak, gdzieś godzina 6, 7, na dole wyświetla się godzina 6, 7, 8 rano w Polsce. Jeszcze gorszy ten rynek jest, tak, ten piątek, tak. Więc po mocnej wyprzedaży, po jakichś mocnych ruchach, tak, ten rynek dopiero będzie szukał kolejnego mocniejszego ruchu, tak. Więc tutaj trzeba takie momenty odpuścić, tak. To jest po prostu rzecz, która w momenty, kiedy trzeba stać z daleka od rynku, tak? Jak takie momenty wypatrzyć, tak? Ja o tym kiedyś powiedziałem, są trzy grupy traderów według mnie. Jedni to są ci rasowi traderzy, którzy mają 10 lat doświadczenia i naście lat doświadczenia i oni te momenty wyłapują, tak? Oni tutaj są, tak? Nie ma o czym rozmawiać. Plus grupa taka, która jeżeli nie wyłapie tych momentów, nie ma tak dużego doświadczenia, ale gra w każdą jedną sytuację, tak? I oni akceptują straty, które im się trafiają, ale też mają więcej, więcej zysków, tak? I oni już tutaj zarobili. Oni mówią, ok, dobra, super, zarobiłem, ja jestem w pozycji, ja ją trzymam, tak? Ja może je trzymają albo je zamknęli, w każdym bądź razie zarobili, oni są zadowoleni. Grupa traderów, która jest świadoma rynku, wie, jak się zachować, tak? I mówi, ok, dobra, przegapiłem ten moment, nie będę wchodził, nie będę ryzykował, tak? Szczególnie, że już jest piątek. Piątek po południu, piątek rano, czy piątek po południu, już jest późno, za późno na wchodzenie. Tutaj piątek rano nawet, tak? Ja jestem tym traderem, okej, to już nie jest dla mnie w tym momencie, za duże ryzyko. Szczególnie, że jeszcze wyślę sygnał, pod który będą wchodziły inne osoby. Ja bym sobie mógł coś tam popróbować, ale ja nawet samodzielnie czegoś takiego nie robię, bo nie ma sensu, żebym zarobił 20 czy 40 pipsów, a wiedząc o tym, że po prostu tutaj w jakiś sposób nie wszedłem w dobrą pozycję, w cudzysłowie oczywiście, bo teraz łatwiej powiedzieć, że to jest dobra pozycja, tak? Więc to odpada. No i oczywiście jest ta trzecia grupa, która po prostu mówi, że muszą coś zarobić. Tak się tam stresują, że oni muszą każdy jeden dzień zarobić. I to są ludzie najprawdopodobniej, tak w mojej ocenie, którzy mają kilkumiesięczne doświadczenie, czy tam nawet roczne, nawet nie mają więcej niż, może są dopiero w drugim roku swojego doświadczenia. Nawet nie potrafią wyciągnąć jeszcze wniosków z tego, co robią oni sami z sobą, tak? Czy jak oni się zachowują, tak? Więc tego im brakuje, takiego spojrzenia na samego siebie.
Tak, więc tutaj teraz, jeżeli próbowałeś coś na siłę grać w ten piątek, tak, to zrób sobie teraz takie, na podstawie tego, co ja powiedziałem, notatki, postaraj się te twoje emocje opisać w twoim dzienniku tradera, dlaczego koniecznie chciałeś zarobić w ten piątek, tak? Co tobą kierowało, że chciałeś wejść? Czy nawet już miałeś myśl taką, że może nie ma sensu wchodzić, bo po prostu nie ma dobrego trade setupu, tak? Więc to jest taki dobra konkluzja tej twojej oceny rynku. Rzecz, którą chciałbym, żebyś się uczył ode mnie, tak? Która łatwiej przychodzi ludziom, którzy mają mniej doświadczenia, bo oni się tego mogą uczyć od początku, tak? Być może o tym nie słyszeli i teraz ode mnie usłyszą o tym. To są sytuacje takie, gdzie na przykład tutaj w ubiegłym tygodniu pokazywałem tą sytuację na dolarze jenie, tak? Dolar jen ta sytuacja, ja ją omawiałem w analizie tygodniowej i jeżeli szukasz zbyt perfekcyjnych sytuacji, tak, to z kolei znowu przeciągasz te analizy, ten swój trading w drugą stronę, stajesz się zbyt dokładny, tak, to jest ta sytuacja, o której ja mówiłem, tak. I ja też tutaj jeszcze, może nie analizowałem tego tak mocno, tak, ale liczyłem na to, że coś tutaj jeszcze, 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 jeszcze wypatrzę, jeszcze coś lepszego. Tutaj nie ma już po prostu nic lepszego, tak. Po prostu to już jest trade setup, który można grać albo który trzeba grać, tak. I przypominam się tylko takie wideo takiego jednego tradera, z którym kiedyś tam jakoś też korespondowałem i korzystałem z jakichś jego takich konsultacji. I on mówi w ten sposób, tak, zapytano grupę traderów na takim szkoleniu, kto by chciał zarobić tam 100 pipsów czy tam 100 dolarów dziennie, każdy jeden dzień. No i zgłosiło się oczywiście, wszyscy by chcieli zarabiać każdy dzień ponad 100 pipsów, tak? A potem było pytanie drugie, ilu z was zaryzykuje 100 dolarów czy 100 pipsów straty, aby zarobić te 100 pipsów, tak? I już tylko kilku czy kilku się zgłosiło, tak? Więc to już jest ta mentalność, ta psychologia ludzi, tak? Oni chcieliby zarobić, ale nikt nie chciałby stracić, tak? A tutaj nie ma po prostu. Na rynku, żeby zarobić, musisz wystawić swoje pieniądze na ryzyko i na stratę, tak? I to jest ten moment, kiedy trzeba sobie powiedzieć, ok, tutaj nie ma nic lepszego i to jest najlepszy, perfekcyjny trade setup i ja go muszę zaryzykować, tak? Ok, i tu jest 60 pipsów, może 70, może 80 pipsów, 1 do 3, 60 pipsów, 180 pipsów, tak? Super trade setup, tak? Który w zasadzie w jakiś sposób ucieka, w cudzysłowie oczywiście, tak? Także to jest ta druga część i tutaj to możesz powiedzieć, ok, on o tym mówił, mówiąc teraz o mnie, o sobie, i ja tutaj wszedłem, tak? I to jest już ten taki, to jest już coś, co tworzysz na bazie moich analiz, tak? Czy wykorzystujesz sobie ten moment, tak? Bo ja najprawdopodobniej omówię w 80-90% o perfekcyjnych sytuacjach, o sytuacjach prawie że najlepszych na rynku, czy bardzo, bardzo dobrych na rynku, tak? Czy większość z nich jest bardzo dobra na rynku, tak? Więc je trzeba wykorzystywać, je trzeba rozegrać, tak? Ale tak jak mówię, tutaj jest sytuacja taka, że Najprawdopodobniej jesteś w stanie to jeszcze w jakiś tam sposób próbować rozliczać, tak? Bo tutaj prawdopodobnie już jakiś impuls wzrostowy, a tutaj już jakaś korekta powstała, tak? Znaczy impuls spadkowy, jakaś korekta powstała, tak? Więc technicznie też to można rozliczać, tak? Ale to jest to, co też kiedyś powiedziałem, tak? Że te pierwsze ruchy najprawdopodobniej one są po prostu nie rzucające się w oczy i je trudniej złapać. Aha, okej, ruch poleciał, dobrze. Czy powiedzmy już tutaj później to już wiedziano. Tak, ale tutaj już, jak już tutaj leci, to już mówisz, cholera jasna, miałem tutaj wchodzić, tak, trochę za późno, tak, więc może następnym razem. Już potem rynek ucieka, ucieka, także to już jest potem taka ucieczka tego rynku niestety. Także to takich parę słów na początek. Tak, ja też nie wysyłam sygnałów non-stop, że tak powiem, tak, właśnie z tego powodu, że ja wyszukuję perfekcyjnych trade setupów i moje trade setupy muszą, ja je gram, więc ja ryzykuję moje pieniądze, tak? Plus oczywiście na podstawie tych sygnałów jakaś grupa ludzi również zawiera transakcje, także muszę być tego też świadomym. Dobrze, teraz euro-dolar, już sama analiza euro-dolara, miesięczna świeca, miesięczny wykres. Na ten moment tutaj się wiele nie dzieje. Wspomniałem w którymś z materiałów, krótkich materiałów wideo w ciągu tygodnia, że tutaj poprowadziłem taką linię oporu, tak, gdzie czasami właśnie traderzy prowadzą linię na podstawie po cieniach górnych, tak, czy dolnych cieniach, tak, czyli ten punkt, ten punkt połączyłem po to, aby powstała ładna linia oporu i ten rynek przez nią się przełamuje. Tutaj jest linia oporu, którą ja stosuję. To jest linia oporu poprowadzona na wykresie liniowym, z tego względu, że to jest po prostu cena, tak? To jest cena w danej jednostce czasowej. Tutaj jest cena, tak? A tutaj jest po prostu maksimum cenowe, nie jest cena z danej jednostki czasowej. Tak, tu jest maksimum cenowe. Ale traderzy też stosują takie linie i wykorzystują to jako opór, ewentualnie jako przełamanie. W zasadzie teraz jeszcze nie nastąpiło przełamanie, jest miesięczna świeca, tak? I tutaj już rynek też częściowo próbuje tutaj odwracać, tak? Wspomniałem Wam kiedyś, że poznałem takiego gościa z zaraz sekundę, mi uciekło z głowy, moment. Nie chciałbym teraz skłamać, ale myślę, że on mieszka w Singapurze i udało mi się z nim skontaktować. Rozmawiałem z nim nawet przez Skype'a, żeśmy rozmawiali. Okazało się, że facet pracuje dla banku, tak? Że facet w banku pracuje <laughs> jako chyba jakiś analityk, albo jakiś taki trader, albo jakiś taki ktoś taki, tak? W każdym bądź razie śmieję się z tego troszeczkę, tak? No bo on też jeszcze potem wieczorami <laughs> inwestuje, tak? No twierdził, że własne pieniądze. Ale co mnie też zaciekawiło, ja mówiłem o nim, że ja w zasadzie przewidywałem, że tam jeszcze funt jen pójdzie do góry, a on już był w krótkiej pozycji, on wtedy tam był coś ponad 300 pipsów na stracie, tak? I on to przetrzymał, tak? Znaczy stwierdził, że było go stać na przetrzymanie takiej straty.
I teraz tutaj też już jest w krótkich pozycjach na tym euro-dolarze, tak? Już też jest w krótkich pozycjach na tym euro-dolarze, chociaż no cały czas ten euro-dolar wykonuje jeszcze jakieś ruchy do góry, tak? Więc on też jest twierdzi, że ten rynek nie powinien wyżej wyjść, tak? No nie tyle z technicznego punktu widzenia, ale z takiego makroekonomicznego punktu widzenia, tak? Więc myślę, że jak się uda mi z nim rozmawiać, to myślę, że no, będę chciał w jakiś sposób ich, czy jego podejście, powiedzmy, też poznać. Ale no, ciekawe jest to, że w zasadzie to nie jest dobra rada, aby przetrzymywać pozycję przez kilkaset pipsów, to nie jest dobrze, także być może jeszcze całej prawdy mi nie powiedział, ale uważam, że po prostu trzeba ciąć straty jak najszybciej, tak? To jest ta zasada, pozwól swoim zyskom rosnąć, a minimalizuj straty, tak? W zasadzie im szybciej, tym lepiej je wytniesz, to nie ma o czym rozmawiać. Przestajesz o tym myśleć i koncentruję się nad nowym trade'em, a nie wiem, nie ma sensu trzymać, nie wiem, ja chyba nie wytrzymał kilkaset pipsów, nawet przy małej pozycji nie ma sensu, szkoda tych strat. Tak, chyba że się to później odwróci, tak, ale niestety czasami bywa tak, że 200-300 pipsów i później ludzie nie wytrzymują już psychicznie, pękają i mówią, kurka, zamykam, a wtedy ten rynek rzeczywiście odwraca. Dobrze, więc tutaj jest mocna zielona świeca poprzednia, to jest teraz też zielona i ona prawdopodobnie tutaj są jakieś próby z tym związane, być może z tą linią oporu. To jest jedna rzecz, ona może nie przełamać tej linii oporu poprowadzonej po tych szczytach. Tu jest też ten poziom 61,8, o którym wspominałem parę razy, ale te szczyty tutaj są wybite. Te szczyty tutaj na tych górnych cieniach to jest wybite. No i tu jest też poziom 61,8 z tego całego ruchu. Tak więc tu jest taki istotny obszar, przy którym ten rynek mógłby, to jest 1,40, taki psychologiczny, nawet bym powiedział, obszar. Jeżeli pokona 1,40, to on będzie pewnie szedł wyżej, tak, do 1,45, tak. Zobaczymy. Wydaje mi się, że ten rynek powinien tutaj dojść, tak. Tak mi się wydaje, że to tak, to tutaj do tego górnego ograniczenia, do tego górnego Bollinger Upper Band, czyli górnej wstęgi Bollingera i to jest jakieś 1,41, tak. Potem zostało tylko kilkaset pipsów. No. On też twierdził, to właśnie w rozmowie ze mną ten gość, że no, to jest tylko kilkaset, to jest tam 100-200 pipsów, no. 100-200 pipsów rzeczywiście tylko i wyłącznie, tak. Ale to jest 100-200 pipsów, tak. No dobrze. Ok, żeby tego nie przedłużać, jesteśmy tutaj w tych okolicach. Teraz oczywiście patrzę zawsze na tygodniową świecę. Jak świeca tygodniowa wygląda. Świeca tygodniowa jest taka szpulkowata. Tutaj nie było siły, tak. Oczywiście ta sprawa tutaj nie jest rozwiązana, tak. Tu nie ma jeszcze klarownego obrazu. Jest dłuższy górny cień, ale ona jest zielona co do zasady. Tak, jest to szpulkowata, tak? Więc trzeba mieć na uwadze te dwie rzeczy, tak? Że coś by się tutaj mogło powstać. Jest jedna rzecz. Druga rzecz, w zasadzie to może być też przełamane. Tak? Jeżeli to będzie przełamane, to ten rynek pewnie pociągnie dalej w górę.
Dobrze, dzienny wykres. Na dziennym wykresie mamy, bym powiedział, taką kanapkowatą formację. Tak, w tym tutaj to jest taka kanapkowata formacja. W zasadzie to jest, możemy powiedzieć, kanapka. Zielona, czerwona, zielona. Co prawda ta zielona troszeczkę wyżej zamknęła się niż te poprzednie. One powinny wszystkie w jednej linii się zamknąć, ale troszeczkę takie kanapkowate wygląda. Tutaj jest linia wsparcia, która nie jest przełamana, MACD rosnące. Moim zdaniem ten rynek tutaj powinien dojść do tego 1,41, tak, docelowo. Tak. Być może będzie miał jeszcze po drodze jakąś korektę i to jest ta korekta, o której Wam też wspomniałem na tym 3-godzinnym wykresie. Patrząc na ten 3-godzinny wykres, tutaj rynek zrobił pierwszą część tej korekty. To jest prawdopodobnie druga część tej korekty i tu będzie trzecia część tej korekty. Tak mi się wydaje. Tak by to mogło być, tak, druga i trzecia część. Tak, wtedy będzie to czwarta fala korekcyjna. A to było wszystko prawdopodobnie trzecią falą, która się tutaj tworzyła i rozwijała. I to jest teraz ta czwarta. Ta czwarta reagowała już tutaj na poziom 23,6 i poziom 30. Ja tutaj dołożyłem poziom 30. Tak, to jest 1/3 swojego ruchu. Tak. I tutaj rynek raz, drugi raz zareagował. Ja go nawet w zasadzie się na nim zastanawiałem nad krótką pozycją jeszcze w piątek po południu, wynikającą z tego rozliczenia tutaj raz, dwa i trzy, ale tutaj wychodzą mi poziomy dla fali C, ale później sprawdziłem tą długość, tą długość i tutaj wychodzi już 2, 6, 1. Tak, 2, 6, 1 to jest typowe dla fali trzeciej i tutaj może nawet powstała pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta i to będzie trzecia fala, tak? Czyli coś nowego tutaj już powstaje, tak? Jeżeli ten szczyt nie będzie wybity, tak, no to będę myślał o tej korekcie, o której tutaj wspomniałem, tak? Czyli o tej dalszej części tej korekty. Tutaj, no ta była szybka, jeżeli to jest prawdziwe, tak? To znaczy ta jest tutaj, powiedzmy, ona jest stosunkowo głęboka, bo ona sięga 50% tego ruchu. Tutaj jak tutaj byliśmy, to o tym rozmawialiśmy, więc to jest 50% tego ruchu, tak, druga fala korekcyjna, a ta fala korekcyjna jest płytsza i pewnie dłużej trwająca będzie, tak? Bo musi być zasada, która mówi o tym, że właśnie czwarta fala różni się od trzeciej fali, od drugiej fali, przepraszam, co do czasu trwania i co do swojej struktury i czasu trwania. Dobrze, więc jeżeli tutaj, no i te poziomy tej czwartej fali nie są często, są często powiedzmy gdzieś w okolicach 38,2, czasami do 50% trzeciej fali. Tak, to jest, więc mierzę tutaj jest FIBO 100, a tu jest FIBO 0, tak, czyli mierzę całą tą korektę wewnętrzną w stosunku do tej trzeciej fali. Tak, czekam, gdzie tutaj ten rynek może zakończyć. Tak.
I on też powinien oczywiście utworzyć jakąś strukturę korekcyjną, tak? To nie jest tylko i wyłącznie poziom, tak? Bo tu też jest poziom, tak? No okej, tutaj rynek odwrócił, tak? Ale myślę, że to jeszcze może nie być to, tak? I żeby sobie to jeszcze bardziej skomplikować, to powiem w ten sposób, tak, że jeżeli tutaj by się tworzyła jakaś piątka, to dobrze by było, żeby ta piątka nie wybiła tego szczytu. Bo jeżeli ta piątka nie wybije tego szczytu, to może powstać trzecia fala i jeszcze jedna piątka i to będzie dopiero druga część korekty, zygzak, tak? Ale zobaczymy, no tutaj jeżeli też ten szczyt nie będzie wybijany, tak, to chyba się nie będę przejmował tą długością, tym pomiarem, tak, który tu jest 261, tak, tylko powiem sobie, ok, no dobrze, A, B, A, B, C, skończona korekta, tak, w ramach fali B, to będzie druga fala, fala B, bo to jest fala A większa, fala B, no i fala C, tak, i fala C prawdopodobnie mogłaby wtedy tutaj gdzieś dojść. Dobrze by było, żeby ta linia wsparcia tutaj w tym momencie nie była przełamana. Będzie ona przełamana, to znowu będzie jakaś taka presja spadkowa dodatkowa, ale na ten moment no wtedy by to gdzieś w okolicach tego poziomu 30 to jeszcze raz ten rynek mógł zareagować. No będziemy obserwować, tak, że tutaj trzeba być elastycznym co do tego rynku. Ok, no dobrze, to jest ta myśl. Tak. Może jeszcze też mała uwaga tak a propos samych trade setupów, tak? Jeżeli to, jak to o tym się zastanawiałem w piątek, tak? Tutaj była godzina 15-16, tak? To ta świeca już była czerwona, tak? No ta świeca była czerwona, bo ona ma tutaj dolny cień, tak? O tej świecy mówię, to jest świeca o godzinie 15 tego tutaj czasu na tym serwerze, tak? Czyli 16 godzina czasu polskiego. Ona była czerwona, tak? No i w zasadzie mówię, kurczę, tutaj była spadająca gwiazda, reakcja na ten poziom. Mówię, to dobrze, tutaj będzie teraz leciało to w dół, ale jeszcze wyczekałem, mówię, wyczekam, tak? No i tutaj rzeczywiście wyczekałem ten moment i oczywiście tutaj by też można było teoretycznie brać pozycję, tak? Czyli muszę wziąć pozycję, powiedzmy, że ona się zamknęła, no ta już się zamknęła tutaj u góry, tak? Ale to byłoby wejście przy lepszej cenie, tak? No ale tutaj stop loss nad tym 13 pipsów, ja też zarobię 13 pipsów, czy nawet 1 do 2, 1 do 2, 26 pipsów. Bo to jest to też trade setup, tak? W zasadzie jest to też zagranie, które teoretycznie można byłoby wykorzystać, tak? Ale sami widzicie, jakie ono jest, o ile ono jest trudniejsze, w cudzysłowie, tak? Trudniejsze, obarczone większym ryzykiem, tak? Więc nie za każdym razem taki trade setup warto rozgrywać. Ok, dobrze, więc tutaj nie będę tego dalej komplikował.
Patrzę, no tak jak powiedziałem, ta najważniejsze myśli to jest właśnie to, co się dzieje na tym miesięcznym wykresie, w tym momencie teraz tutaj, w tych okolicach i na tym tygodniowym wykresie, tak. Formalnie tutaj patrząc na tą mocną zieloną świecę, też nie pamiętam specjalnie sytuacji takich, kiedy taka mocna zielona świeca jeszcze powyżej średniej ze 100 interwałów, powyżej średniej, powyżej Bollinger Middle Band, prawie że chciałoby się powiedzieć, jak w banku musi iść do góry. Tak? Także też będzie ciekawe, bo już oczywiście się słyszy tu i ówdzie, że ten rynek jest już za wysoko, że to musi zejść. Tak? I oczywiście pewnie wszyscy zaczną gadać, politycy i tak dalej, że okej, no, trzeba coś, za mocno jest euro, za mocno jest euro, tak? Więc to na pewno będzie. Oni to czasami nawet mówią, że po prostu tak długo będą gadać na ten temat, że po prostu no, ten rynek spadnie, tak? No. <laughs> Także tak to też czasami określane jest, także ta gadka powoduje potem, że no, czy ewentualnie są podejmowane jakieś decyzje, no ale to technicznie musi też powstać jakieś sygnały na to. Dobrze, więc teraz weźmy tego funta dolara. Funt dolar. Weźmy miesięczny wykres. Miesięczna świeca, ona jest zawsze ważna dla mnie. Też tak, tu jest miesięczna zielona. Co prawda jest jeden szczyt, drugi szczyt, jest trzeci raz w tym obszarze. O tym już kiedyś wspominałem. Także to jest miesięczny, tygodniowy. Czerwona świeca. W zasadzie cały czas w połowie tej świecy tutaj, tej zielonej świecy poprzedniej. Tak, więc tutaj mamy raz, dwa, trzy, w zasadzie czwartą falę, czwartą świecę korekcyjną, można by powiedzieć. Tutaj MACD widać, że już zaczyna odwracać, tak, wykręcać się. W zasadzie to, że ona jest czerwona, czyli bardziej prospadkowe trady. Prospadkowe. No dobrze, zobaczmy tutaj ten dwudniowy wykres. Tutaj jesteśmy w okolicach Bollinger Middle Band. Tu jest taka spadająca gwiazda, jakaś taka doji świeczka, taka szpulkowata z dłuższym górnym cieniem, czy jakaś taka presja spadkowa. Tak, tutaj ten RSI, ten wskaźnik RSI nie jest w stanie utrzymać się powyżej poziomu 70 na ten moment. Tak? Więc tutaj może byłaby kontynuacja tego ruchu, tej fali C. Ja tu upatrywałem dużej fali A, fala B i fala C. Tak, to jest po prostu techniczne rozliczenie fali Elliotta. I tutaj na 3-godzinnym, aha, na 3-godzinnym tutaj był ten motyl, ten rynek tutaj poleciał, to jest to, co się działo w poprzednim tygodniu, jeszcze wcześniej. Tutaj też czasami, ok, to jest ten motyl, który miał podstawę, to jest podstawa tego motyla, czyli dla formacji harmonicznych, podstawa tego motyla.
I jest przełamanie, tak? W tym przypadku to przełamanie nie ma go na tej świecy, jest na tej świecy, tak? Więc oczywiście trzeba patrzeć z takiej perspektywy, kto ryzykował wcześniej, przy jakiej cenie mógł wchodzić, tak? Więc oni tutaj powiedzmy wchodzili przy tej cenie ze stop lossem maksymalnie nad tym szczytem rozsądnym, to jest 80 pipsów, więc oni mają zarobione, tak? Więc to jest to 1 do 1, 1 niecałe, 1 do 2, 1 do 1 do 1, 1 do 1 do 1 w zasadzie, no 20 pipsów stop loss, no to jest jakieś 90-100 pipsów, więc stąd takie odwrócenie w tym miejscu i to nie jest dobry moment na wejście po tej czerwonej świecy, tak. To nie jest dobry moment na wejście, nawet ze stop lossem nad tym szczytem 60, no może 60 by się zarobiło jeszcze. Jakieś takie, ale bardziej ryzykowne oczywiście wejście, które ja prawdopodobnie odrzucę z tego względu, że po co ryzykować. Ok, no dobrze, tutaj myślę, że ten jednogodzinny wykres, który tutaj już raz zareagował przy poziomie 61. Tak, to jest była, myślę, fala A, fala B i to chyba fala C powstaje. Tak by można było się nad tym zastanawiać. Która jeszcze nie jest skończona, ta fala C. Tak, to dołożyłem teraz poziomy FIBO. Ja tu mam różne takie swoje skróty. Dobrze, tutaj mam też, może tu jest poziom 50, tak, to jest poziomem 50. Ok, tutaj sobie kolor zmienię, aby to utrzymać też tą linię w kolorze, wtedy można rozpoznać, aha, co ja mierzyłem, aha, no dobra, mierzę tą długość, odłożona jest w tym miejscu, tu jest poziom 50, tu jest poziom 61,8. Tak, jeżeli ten rynek tutaj będzie reagował, to się też nie można zastanawiać nad dalszymi spadkami, tak, czy nad kontynuacją tego ruchu do dołu. Ja tutaj poprowadzę jeszcze linię oporu, tak, czy inaczej mówiąc linię trendu, którą ja nazywam również linią oporu, z tego względu, że ona po prostu funkcjonuje jak linia oporu. Rynek do tego dochodzi i zaczyna, ma opór, tak, albo wsparcie przy takiej linii, tak, więc to jest technicznie czy fachowo nazywana linia trendu. To może jakaś nie jest to jakaś perfekcyjna jeszcze linia trendu, ale taka linia oporu dla mnie i rynek, jeżeli ją tutaj będzie respektował, no to są większe szanse, że będzie spadał. Tutaj można poprowadzić linię wsparcia i tutaj nawet jakaś taka formacja jakby, jak gdyby, nie wiem, czy mogła się nazwać formacją głowy i ramion, ale chyba jeszcze nie. Ale tutaj jest szczyt, tak, tu jakaś taka lewe ramię, tutaj może być prawe ramię, tu może być przełamanie z kolei takiej linii wsparcia. Tak, więc pytanie tylko, na ile to będzie Na ile, czy to nie będzie trade typu, patrząc teraz tylko z perspektywy przełamania linii wsparcia i oporu, czy to nie będzie sytuacja taka jak tutaj, że przełamanie po mocnym już ruchu, tak? To przełamanie może być na tyle już, ten ruch może być mocny do dołu, że może już nie być jakiejś takiej większej siły jeszcze, ale myślę, że czerwona świeca tygodniowa, no miesięczna jest zielona, no teraz to miesięczna jest zielona, w połowie tej miesięcznej jesteśmy, no więc trzeba na to uważać. Trzeba na to uważać. Więc myślę, że to, co by mogło być najlepszego dla tej pary, tak, to jeżeli by tutaj powstała jakaś formacja <clears throat> odwrócenia, tak, więc tutaj możemy nad tym się zastanawiać. Jeszcze się zastanawiam, czy to nie jest wszystko B, C, A duże. Czy mogło powstać jakieś duże A, tak, na zasadzie A, B i C, oczywiście duże A, kolejna część korekty, duże B i duże C. Ok, ale to później. Dobrze, zerknę tylko krótko jeszcze na złoto, na taką jedną chwilę, tylko myślę, że to jest istotne, ten 12-godzinny wykres, tutaj jest ta długość, tym niebieskim kolorem jest zaznaczona długość A, korekta do tej fali drugiej, myślę, i tutaj jest poziom 161, tak więc tutaj można by się spodziewać jakiejś reakcji w okolicach tego poziomu. Tak, tym bardziej, że tutaj już były dwie takie próby nieudane, to znaczy może się ostatnia jakaś taka ostatnia część ruchu i może ten rynek odwracać, tym bardziej, że tutaj widać, że jest szczyt i tutaj już nie ma na ten moment wyższego szczytu, a rynek robi wyższy szczyt, tak, czyli rynek robi nowy szczyt, a MACD nie wykonuje nowego szczytu, to się nazywa rozbieżność, tak? I to zapowiada odwrócenie trendu. To możemy linię wsparcia poprowadzić po tych dołkach, tak? Czyli taką linię wsparcia dosyć stromą, ale myślę, że całkiem, całkiem zgrabną, tak? Więc to jest jakiś taki dołek, który jest istotnym dołkiem. No i w tym momencie mam cały rynek powyżej takiej linii wsparcia, tak? Więc rynek, jeżeli ją przełamie, to znaczy, że ma szansę na ewentualnie kontynuację ruchu spadkowego. Ok, no dobrze, to na tyle, na tym kończę. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam, powodzenia.